Dzień dobry. Dzisiejszy temat to Maria Skłodowska- Curie, polska noblistka. Maria Skłodowska urodziła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku w Warszawie, czyli trzy lata po upadku Powstania Styczniowego. I był to okres, w którym polskie elity uznały, że należy stawiać na naukę, rozwój gospodarki, ziem polskich pod zaborami, gdyż następne powstanie w niekorzystnym układzie międzynarodowym nie miało sensu, ponieważ mogło tylko przysporzyć więcej ofiar, natomiast nie było widoków na odzyskanie <clears throat> niepodległości. No i tutaj trzeba podkreślić, że Maria Skłodowska uczyła się od najmłodszych lat dobrze. Ukończyła gimnazjum z wyróżnieniem, to był odpowiednik szkoły średniej. <clears throat> Bardzo dobrze opanowała nauki ścisłe, przede wszystkim matematykę i fizykę oraz języki obce. Biegle posługiwała się między innymi angielskim, francuskim, niemieckim, rosyjskim. <clears throat> No i tutaj pracowała jako nauczycielka, ale jednocześnie dokształcała się na tak zwanym tajnym Uniwersytecie Latającym. Był to uniwersytet dla kobiet i on zmieniał swoje, swoją siedzibę, ponieważ był tajny. Dopiero został zalegalizowany, zalegalizowany w tysiąc dziewięćset piątym roku na tle przemian w Imperium Rosyjskim. No i tutaj Maria Skłodowska chciała się kształcić nadal, ale był to okres, w którym <clears throat> kobiety albo na, na, na uczelniach nie mogły się kształcić, albo im to utrudniano. To znaczy historycznie tutaj sprawa wyglądała tak, że wykształcone kobiety były już nawet w starożytności. Na, natomiast y, były to kobiety z elit i też były to często pojedyncze przypadki. Natomiast masowa nauka, nawet z jakichś takich sfer, prawda, wyższych czy średnich, bo to zależy od okresu, czy, <clears throat> czy, czy nawet z tych sfer niższych, no była tutaj zarezerwowana głównie dla mężczyzn, a już szczególnie jeśli chodzi o nauki ścisłe. Niemniej jednak ona w wieku dwudziestu czterech lat wyjechała do Francji i tam postanowiła studiować na słynnym paryskim uniwersytecie w Sorbonie, który miał już tradycje sięgające średniowiecza. <clears throat> I jako pierwsza kobieta zdała egzaminy wstępne na studia fizyki i matematyki. No, w Imperium Rosyjskim nie byłoby to możliwe, ponieważ w Europie Zachodniej te przemiany zaszły nieco szybciej, nawet w Niemczech, czy we Francji, czy, czy na przykład w Szwecji. Natomiast w Imperium Rosyjskim te przemiany na korzyść, prawda, tutaj kształcenia kobiet zachodziły wolniej. No i tutaj na studiach poznała Piotra Curie, którego, z którym wzięła ślub, dlatego właśnie później miała nazwisko Maria Skłodowska-Curie. I on też zajmował się właśnie tutaj nauką, głównie fizyką. <clears throat> I oni prowadzili swoje badania razem, <clears throat> ci państwo. No i tutaj ich odkrycia okazały się przełomowe w dziedzinie właśnie początkowo fizyki. Prowadzili to we własnym laboratorium i odkryli dwa pierwiastki, polon i rad. Właśnie tutaj na nazwę zasługuje szczególnie polon, po łacinie polonium, ponieważ te pierwiastki z reguły są przekształceniem lub skrótem nazw łacińskich właśnie tutaj w <clears throat> układzie okresowym pierwiastków. No i tutaj właśnie polon nawiązywał do nazwy kraju, z którego pochodziła Maria Skłodowska-Curie, czyli Polski. Polski nie było na mapie politycznej, ale pojawił się właśnie Polon, który nawiązywał do Polski i, i jest to trwałe miejsce. Tutaj <clears throat> odciśnięte nauki polskiej właśnie, chociażby poprzez tablicę właśnie Mendelejewa, czy tablicę okresową pierwiastków. No i tutaj można wspomnieć, że na przykład rad ma zastosowanie w medycynie szerokie, natomiast polon jest to też pierwiastek radioaktywny i promieniotwórczy, który bardzo mocno wydziela promieniowanie alfa i jest źródłem ciepła i jest wykorzystywany między innymi w, bardzo szeroko był wykorzystywany w wieku dwudziestym w statkach kosmicznych i w satelitach. I do dziś pełni tą funkcję. I w tysiąc dziewięćset trzecim roku Maria Skłodowska-Curie wraz z mężem Piotrem Curie otrzymali Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Jest to uważana w świecie nauki nagroda, która jest po prostu najważniejszą nagrodą, można powiedzieć. <clears throat> Jest ona uważana za najważniejszą nagrodę. Cieszy się bardzo dużym prestiżem do dziś. I jeśli ktoś dostanie Nobla, obojętnie z jakiej dziedziny, to praktycznie jest znany przez całe życie i jest, jest kimś słynnym, prawda, i kimś, kto zasługuje na uznanie. No i po śmierci tragicznie w wypadku tutaj właśnie komunikacyjnym w tysiąc dziewięćset szóstym roku zmarł mąż Marii, Piotr Curie, i ona objęła po nim funkcję wykładowcy, czyli nauczyciela akademickiego właśnie w wyższej szkole w Sorbonie, właśnie w tym słynnym paryskim uniwersytecie. No i została, została z tego względu pierwszą kobietą profesorem na tej szacownej uczelni. Mimo to nadal prowadziła pracę naukową i w tysiąc dziewięćset jedenastym roku otrzymała kolejną Nagrodę Nobla w dziedzinie chemii. No to, to już jest naprawdę wielkie osiągnięcie, ponieważ dwukrotnie otrzymać Nagrodę Nobla i to z nauk ścisłych, no jest tutaj wyczynem, można powiedzieć, wszechczasów. No ale tutaj należy wspomnieć właśnie, że o czym już nadmieniłem, że te pierwiastki polon i rad to były pierwiastki radioaktywne, inaczej są nazywane promieniotwórczymi. Będziecie się o tym jeszcze uczyć na lekcjach chemii. No i one mają takie właściwości właśnie, że wydzielają między, między innymi promieniowanie alfa, które jest szkodliwe dla organizmu ludzkiego. Wówczas jeszcze sobie do końca nie zdawano z tego sprawy. Można ulec napromieniowaniu i to przynosi bardzo złe skutki dla zdrowia. Dlatego też Maria Skłodowska-Curie zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. No, nie był to taki wiek jeszcze jakiś bardzo zaawansowany. Ale właśnie wpływ na jej zdrowie miało, miały te badania z tymi szkodliwymi tutaj pierwiastkami, które, prawda, są radioaktywne. No i tutaj należy jeszcze dodać, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku szczątki Marii Piotra Curie zostały złożone w Panteonie Paryskim. Po prostu tam są upamiętniane osoby szczególnie zasłużone dla Francji. No i Maria Skłodowska-Curie jest tam jedyną kobietą, która się znalazła właśnie w tym, w tym gronie tych osób wyróżnionych w historii Francji. <clears throat> Osób, które właśnie tutaj są szczególnie uhonorowane w historii tego państwa. Także musicie o tym wszystkim pamiętać, pamiętać, że Maria Skłodowska-Curie jako jedna z pierwszych kobiet w Europie i na świecie zasłużyła się rozwojowi nauki polskiej i światowej. Trzeba pamiętać o nazwie polon w układzie okresowym pierwiastków.
I trzeba pamiętać właśnie, gdzie ona spoczywa i, i właśnie mieć w pamięci te jej wielkie osiągnięcia, które rozsławiły właśnie też tutaj Polskę na arenie międzynarodowej, mimo że Polska wtedy, kiedy ona zaczynała swoją karierę naukową, nie istniała na mapie Europy. Dziękuję.